Jesteśmy w Malborku i gdzieś tutaj znajduje się rondo, które sprawia kierowcom tak wiele problemów. Mieszkańcy nazywają je pieszczotliwie beretem burmistrza, a złośliwi mówią, że sponsorowała je literka B jak blacharz. Widzę już znak, także zbliżamy się do skrzyżowania z ruchem okrężnym. Po lewej widzimy jakąś fatalnie zalepioną dziurę w drodze.
Kuba, gdzie ty jedziesz? Właśnie przejechałeś nasze rondo.
I właśnie dlatego tutaj jestem. To, co wygląda jak źle nałożona plomba na dziurę w jezdni, to jest rondo, które sprawia mieszkańcom Malborka tak wiele kłopotów. Dopóki em, to skrzyżowanie nie zostało przerobione na rondo, praktycznie nie dochodziło tu w ogóle do mm, kolizji czy wypadków. W ciągu pół roku od powstania tego tak zwanego ronda doszło do siedmiu wypadków. Skoro jest to rondo, to musimy się na nim poruszać tak jak na każdym innym pełnoprawnym rondzie. Zgodnie ze znakami, ci, którzy na nim się znajdują, mają pierwszeństwo przed tymi, którzy dopiero co chcą na to rondo wjechać. Pamiętamy również, że kierunkowskazów na rondzie używamy w dwóch sytuacjach. Wtedy, kiedy chcemy zmienić pas ruchu lub wtedy, kiedy chcemy to rondo opuścić. Tutaj pasa nie będziemy zmieniać, więc będziemy sygnalizować tylko to, że chcemy to rondo opuścić. I tutaj zaczyna się problem. Kierowca znajdujący się na rondzie może skręcić w lewo, zupełnie zaskakując kierowcę jadącego z przeciwka i włączyć prawy kierunkowskaz dopiero wtedy, kiedy będzie chciał zjechać z ronda, tak jak właśnie nam się w tej chwili przydarzyło. Znów pana zaskoczyłem panią. Pomimo tego, że mamy tutaj prostą, wąską drogę, tak naprawdę z jedną jednokierunkową odnogą, to dochodzi tutaj do niezwykłej sytuacji. Mamy, co prawda w pełni oznakowane, ale na tyle małe rondo, że ktoś, kto jest tutaj po raz pierwszy, łatwo się może zagapić i go po prostu nie zauważyć. Jadący po rondzie ma pierwszeństwo przed tym, który chce na to rondo wjechać, więc w przypadku, kiedy będzie chciał skręcać w lewo, ma przed nim pierwszeństwo i dochodzi tutaj do złamania fundamentalnej zasady, jaką jest zasada prawej ręki. Wszyscy wiemy, co jest najbardziej charakterystyczne w Malborku. Oczywiście olbrzymi zamek, a teraz również najmniejsze rondo.